Kettlebell clean to taka wredna technika, potrzebna do tego, żeby móc potem wycisnąć odważnik nad głowę, zrobić z nim przysiad, ewentualnie przespacerować się z nim po sali, kiedy jest już usytuowany w rack position, żeby budować siłę i stabilność swojego ciała. Niemniej jednak dużo osób ma z tą techniką kosmiczny problem, dlatego że wychodząc potem z sali po treningu, czuję się, jakby wyszła z zajęć utwardzania na sztukach walki przez siniaki, które czasami pojawiają się na przedramieniu, zamiast wychodzić z sali po treningu siłowym. Jeżeli masz tego rodzaju problem, to koniecznie zostań ze mną do końca. Ja nazywam się Andżelika Stefańska-Kowalik, jestem instruktorem strongfirst Elite oraz strongfirst Team Leaderem, a na co dzień ludzie płacą mi za to, że się ich czepiam, czasem na nich krzyczę, ale generalnie staram się pomóc najlepiej jak potrafię, żeby praca z ketlami była dla nich komfortowa i przynosiła maksymalnie dobre rezultaty. Żeby dobrze, prawidłowo nauczyć się wykonywać clean, bez strachu, że na przedramionach pojawią się siniaki, musisz najpierw zrozumieć naturę tego ruchu. To nie jest bicep curl, to nie jest uginanie przedramienia. Tej technice jest bliżej do wiosłowania, do wzorca ruchowego przyciągania horyzontalnego niż do uginania przedramienia z zablokowanym, zamrożonym łokciem przy klatce piersiowej. To jest bardzo ważne. I teraz zobacz, zanim dźwigniesz ketla, zanim zaczniesz z nim wykonywać cleany, sprawdź, czy na pewno rozumiesz ten ruch. Czy wiesz, co tam się krok po kroku dzieje. Żeby to zrobić, no to wolno, powoli, nie zrobisz tego z ketlem. Musisz to zrobić z masą własnego ciała i tak jest najlepiej. Sprawdź, czy znasz wzorzec clean, żeby potem móc pracować i udoskonalać tą technikę z ketlem. Zaczynamy od ustawienia tak jak do swingu jednorącz. Tak samo ustawiasz się do clean. Ściągasz odważnik za siebie i żeby spłycić łuk, ok, zanim zrobimy clean, żeby spłycić łuk, co to znaczy? Jeżeli robisz swing, to swing polega na tym, że ręka jest wyprostowana lub prawie wyprostowana. Clean ma iść bardzo blisko Twojego ciała, więc co muszę zrobić? Po tym, jak ustawisz się dokładnie tak samo do clean jak do swing, żeby wykonać zarzut, ściągasz odważnik. Tutaj się tak naprawdę kończą podobieństwa do... Nie, może jeszcze nie tutaj, ale prawie tutaj kończą się podobieństwa do swing. Dlatego, że w momencie, kiedy wyprostowywujesz biodra i robisz wydech, automatycznie łokieć wędruje do tyłu. I teraz, żeby odważnik zaparkował na Twoim przedramieniu bezpiecznie i bez bólu, to Ty musisz uprzedzić go, troszeczkę uprzedzić czasowo i wpłynąć pod odważnik. Czyli łokieć, zobacz, co się dzieje z łokciem. On nie zostaje cały czas zamrożony przy klatce, czyli w momencie, kiedy idziesz do backswingu, Łokieć musi się ruszyć. Ok? Prostujesz biodra, robisz wydech i cała reszta pracy polega na tym, żeby ściągnąć łokieć, tak jak przy wiosłowaniu, troszeczkę do tyłu, bez ruszania barkiem i bez żadnej rotacji. Ściągasz łokieć do tyłu i bardzo szybko wracasz z powrotem tak, żeby ustawić go do przodu. Ręka wpływa pod odważnik. To nie jest łatwe, wymaga praktyki, <laughs> wymaga ćwiczenia, ale jeżeli rozumiesz to i umiesz to zrobić na sucho, coraz szybciej, łatwiej Ci będzie to wykonać z ketlem. Jeszcze raz. Ustawienie jak do swingu. Tył, łokieć zostaje przy żebrach już w tym momencie. Pamiętaj o tym, zostaje przy żebrach. Prostujesz biodra, łokieć idzie, ślizga się po żebrach do tyłu i bardzo szybko ręka idzie do góry, do przodu. Dłoń idzie do przodu. Możesz zacząć zarzucać odważnik do wyprostowanej dłoni, tak? Do paluchów wyprostowanych. Będzie Ci prawdopodobnie łatwiej ogarnąć tą technikę, dlatego że nie będziesz za mocno gnieść rączki ketla w obawie przed tym, że uderzy Cię w przedramię. Ustawienie do swingu. Tył, blokuję biodra, łokieć zostaje blisko żeber. Cofam i wpływam. I teraz musisz nauczyć się ten ruch skoordynować, wykonać bardzo, bardzo szybko. Ok? Jeszcze raz. Raz, dwa. Czyli łokieć prawie równocześnie, prawie równocześnie, prawie w tym samym czasie, kiedy prostujesz biodra, łokieć już zaczyna się ślizgać po Twoich żebrach do tyłu i bardzo szybko wraca do przodu. Czyli nie myśl tylko o tym, że dłoń ma zapracować, tylko pracuje też łokieć. Tył i przód. Ok? To jest bardzo, bardzo istotne. I dlatego otwarta dłoń o tyle pomaga, że tak jak powiedziałam wcześniej, nie gnieciesz i nie hamujesz ketla. On się układa sam w tej pozycji, w której ma się ułożyć, czyli na przedramieniu. Kolejny problem, który się może pojawić w clean, to nie zapakujesz go wystarczająco głęboko, czyli nie osadzi się na przedramieniu do rack position, bo albo jest za płytko hinge, czyli zaczynasz stąd, czyli ta pierwsza faza swingu, backswingu jest też istotna, żeby mieć z czego wypchnąć, żeby mieć power w biodrze, żeby pchnąć odważnik, żeby poleciał na tą wysokość, o którą nam chodzi. Jeżeli tego nie zrobisz, nie będzie siły w biodrze, nie będzie powera, to odważnik po prostu nie pofrunie na tą wysokość, która Ci gwarantuje to, że kiedy ściągasz łokieć do tyłu i kula zaczyna się przesuwać, Ty masz możliwość wpłynięcia pod odważnik.
Spróbujemy to zrobić z odważnikiem. Zwróć uwagę jeszcze raz na to, w jaki sposób pracuje mój łokieć. Nie będzie to aż tak widoczne, kiedy robię to powoli, kiedy przerysowywuję ruchy, ale będzie widoczne. A teraz zrobię źle i potem zrobię jeszcze raz dobrze, żeby zostawić Cię z poprawną techniką. Jeżeli czujesz, że Twoje przedramię cierpi podczas zarzutów, to prawdopodobnie zamrażasz łokieć, czyli nie rusza się on. Tak jak zostanie, tak jak go ułożysz na żebrach, tak zostaje. I wtedy pojawiają się problemy, czyli dzieją się takie rzeczy. Okay? Dlatego ten ruch łokcia jest bardzo ważny. Tył, prostuję łokieć, łokieć w przód, dłoń, palce do góry. Jeszcze raz poprawny clean. Mam nadzieję, że te wskazówki pomogą Ci pracować z zarzutem, ale tak jak powiedziałam wcześniej, sprawdź najpierw, czy oby na pewno rozumiesz, w jaki sposób na sucho, bez ketla wykonywać zarzut, wykonywać kettlebell clean. Jeżeli ten film uważasz za pomocny, zostaw łapkę i zasubskrybuj kanał, a my widzimy się w kolejnym odcinku. Dzięki!